Dzień dobry. Zapraszamy do obejrzenia Panoramy Trójki. Dziś wydanie specjalne w plenerze. Przedstawimy działania na rzecz ochrony środowiska podejmowane przez uczniów Szkoły Podstawowej numer trzy w Rypinie. Nasi reporterzy przedstawią działania proekologiczne. Zapraszamy.
Bierzemy udział w warsztatach ekologicznych Rady na odpady i odnawialne źródła energii, dzięki czemu uczniowie poszerzają swoją wiedzę.
Przenosimy się teraz do budynku naszej szkoły, gdzie widać działania ekologiczne. Uczniowie naszej szkoły segregują śmieci, zbierają nakrętki, baterie i makulaturę.
Uczniowie z naszej szkoły chętnie biorą udział w konkursach ekologicznych organizowanych przez Urząd Miasta w Rypinie, na przykład Ekorzeźba, Ekokomiks.
Przenosimy się teraz na zewnątrz budynku szkoły, gdzie nasza fotoreporterka Róża pokaże nam działania uczniów.
Tu też widać działania ekologiczne. Uczniowie opiekują się roślinami wokół szkoły. Szczególnie dbają o drzewka posadzone podczas uroczystości pasowania na pierwszaka. Niektórzy uczniowie przyjeżdżają do szkoły rowerami, dbając przy tym o środowisko.
Działalność ekologiczna to też udział w akcjach takich jak Sprzątanie Świata, Dzień Ziemi.
W ramach zajęć przyrodniczych prowadzimy hodowlę roślin na parapetach i wysiew kocimiętki dla owadów zapylających.
Dzięki Ekopracowni będziemy mogli rozwijać swoje zainteresowania.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie Panoramy Trójki.